Stałem sobie w miejscu, bo konfigurowałem O B S, a oni chyba myślą, że ja już tutaj coś gadam. <laughs> I ustawili do kamery. <laughs> To się wam udało, to się wam udało. Także siemanko, ja was witam w drugiej najpopularniejszej grze na Roblox, jaką jest Treasure Hunt Simulator, czyli coś z The Quarry, coś z Epic Mining i coś związanego z Snow Shoveling Simulator, czyli bardzo dobrze znanych wam gier. Dzisiaj będziemy szukać skarbów, bo na tym gra polega. Kopiemy sobie w dół. Ja już ogólnie tak, historia jest taka, że ja już ten... Ja tutaj odcinek nagrywałem pół godziny temu. I wyszedł fajnie. Ale ustawiłem sobie złe ustawienia w O B S-ie, bo dzisiaj miałem... Znaczy wczoraj ogólnie sobie zrobiłem formata i musiałem dzisiaj nowo wszystko ustawiać. O B S-a i ogólnie wszystkie sterowniki. Coś sobie źle ustawiłem, słuchajcie. I ja nie wiem, jak to się stało, ale robiłem... Bo ja, ja jestem taki, że ja sobie zawsze robię, kurde, milion prób przed nagraniem. No i wszystko wychodziło dobrze. No i przychodzi finałowe takie nagranie, bym powiedział, gdzie już nagrywam. Tak wiecie, że, że już wiem, że to będzie na YouTube'a. A to kurczę co? Zamiast sześćdziesięciu klatek to wyszło kurczę pięć. I to jest... Nie wiem, jak to się stało, ale miałem po prostu jakieś takie ustawienia złe wybrane i całe tamte nagranie poszło na marne. O, zaczynałem od zera. Zaczynałem wszystko od zera. Mm, aktualnie mam tutaj już ulepszony, tak, mam ulepszony plecaczek na sto czterdzieści, starczy mi to na sto czterdzieści miejsc. I mam ulepszoną łopatę, także jest już jakiś mały progresik. Kurde no, troszkę się wkurzyłem, no bo jednak nagranie wyszło fajnie, to miał być teraz drugi odcinek, a będzie jako pierwszy. Także no, źle wyszło moim zdaniem, ale myślę, że to nadrobimy. Także jeżeli byście chcieli drugi odcinek z tego, znaczy no teoretycznie trzeci, ale u was drugi, to oczywiście napiszcie w komentarzu. Kurde, tyle rzeczy powiedziałem podczas tamtego nagrywania i teraz nie wiem, nie wiem, nie wiem po prostu co, co powiedzieć, bo mam takie wrażenie, że już wszystko powiedziałem, a wy o niczym nie wiecie. <laughs> Także jest źle, jest naprawdę, to, to tak wyszło teraz tak, takie zamieszanie trochę. Mm, także co, ja sobie wczoraj zrobiłem live'a z Fairoutem, czyli kurczę takim fajnym youtuberkiem teraz na yy, YouTubie, jeśli chodzi o mm, Robloxa. Bardzo, bardzo szybko popularność zdobywa ziomeczek. Ja go tutaj osobiście poznałem, wczoraj z nim live'a zrobiłem i ogólnie spoko ziomek. Także co, nie powiedziałem w ogóle, o co chodzi tutaj w tej grze, także kopiemy sobie pięknie klocki, szukamy y, chestów, czyli skrzynek, no i sprzedajemy później te wszystkie, ten cały piasek yy, i szukamy tych chestów. W chestach będzie kasa, która nam później pomaga w właśnie zbieraniu na jakieś tam y, łopaty, czy właśnie plecaki. Także gra bardzo ciekawa, gra mi się bardzo podoba, jest taka, no wiecie, taka spokojniutka, fajna, przyjemna gierka, mi się naprawdę bardzo podoba. I no kurde, wkurzyło mnie to, że mi się te nagranie przepadło.
No, także spadliśmy trochę za głęboko, teraz sobie zdałem sprawę, bo zanim wykopiemy tutaj jakikolwiek klocek, to... No właśnie, tutaj pięćset uderzeń trzeba zrobić, żeby, kurde, jakiś klocek rozsadzić. Także przenosimy się do góry i kopiemy sobie tutaj, bo tutaj jest muzyczka piękna, taka uspokajająca, ładnie i jest więcej ogólnie tego. Szybciej można kopać tutaj, jest więcej jakby tych chestów do od-, odnalezienia, także myślę, że sobie tutaj pokopiemy ładnie. Tutaj to wyjdzie nam na lepsze. Muzyczka bardzo przyjemna i ogólnie sobie tak skonfigurowałem O B S-a, że teraz czuję się jak taki gościu z radia, nie? O, mamy tutaj chesta, mamy chesta. dwanaście y, końców mamy. Gu-, i czuję się jak gościu z radia, bo nie wiem, czy słyszycie to, ale jak przestaję mówić, to muzyczka się zgłaśnia. Fajnie to jest zrobione. O B S, jeśli chodzi o, o O B S-a, to fajne funkcje wprowadził. No i co? Kopiemy sobie dalej klocuszki tutaj. Ogólnie co sobie zaraz zobaczę, na co byśmy mogli pozbierać, bo ja już tutaj właśnie mówiłem wam, że uzbierałem sobie na ten plecak, na ulepszenie tego plecaka i łopatę sobie ulepszyłem. Więc teraz sobie sprzedamy to za siedemset, tak? Za siedemset, dobrze to zapamiętałem. Przechodzimy tutaj do sekcji upgrade i chciałbym tutaj na przykład sobie łopatę jakąś ulepszyć. Także to, to była podstawowa łopata, to możecie sobie ogarnąć. Grę macie w opisie, także jeżeli byście chcieli, to ten. Dobra, to jest jakaś łopata za dwa tysiące sto. Mnie na nią stać. Yy, w ciągu półtora sekundy wykopię pięć tych. No to czyli... O, reset mapy był. Reset mapy był. Czyli tego, czyli nie za wiele się różni od tego, co mam. Także na moje to się tego nie opłaca, tej łopaty. Mm, także zobaczymy, co jest następna. Następna jest za osiem osiemset i tu jest siedem uderzeń. No też się tego nie opłaca. Też się tego naprawdę nie opłaca, bo tutaj patrzcie, ró-, różni się to tylko tymi dwoma uderzeniami, a cena jest y, cztery razy droższa. To! Za dwadzieścia cztery tysiące, nie, to za, za dużo trochę. Dobra, wiecie co, będziemy sobie tak po kolei jechać. Ule-, kupię sobie to za dwa tysiące sto i będziemy tak, takim mm, małymi kroczkami będziemy sobie tutaj ulepszać ładnie. Dobra, medium shovel i lecimy do kopania. Zreset-, mapa się zresetowała. Dynamit, o dynamit, to już dynamit, nie rozsadzi mnie to? Nie. Dobra. Słaby troszkę ten dynamit. Myślałem, że to zrobi większe boom. No ale robi tylko takie. Więc troszkę słabo. A ty da-, dynamit jest drogi, więc naprawdę powinien zrobić wielkie boom. To się pali odkurzacz. Mamy tutaj chesta. Mamy chesta, który nam dał trzynaście końców. Czym niżej zejdziemy, tym lepsze chesty są. I ktoś nam teraz rozwiewa. Ja. Bo to jest piasek, dlatego... O, jest tutaj ten, cześć. No, Miłosz, rozwaliłeś chesta. Synek. <laughs> Rozwalił mi chesta. Co za, co za ziomek. I on chyba teraz dostał yy, kasę z tego chesta, nie? Bo skoro, skoro go rozwalił, to chyba on dostał. Bo nie sądzę, żeby to przepadło teraz.
No my sobie tutaj kopiemy, znajdziemy sobie jakąś swoją ścieżkę, żeby nikt nam tutaj nie kopał. Dwa chesty! Dwa chesty! dwadzieścia i no odsuń się, odsuń się, synek. I dwadzieścia. Czyli czterdzieści na plusie. Bardzo ładnie, bardzo ładny yy, wynik. czterdzieści za jednym razem, można powiedzieć. I kurde, kto mnie tutaj chce wysadzić? Kto mnie tutaj chce wysadzić w powietrze? Czy to H P S, czy to ty? Naprawdę, czy to ty? Chest! Mamy tutaj chesta, dobra. dwadzieścia dwa, dobra, jest ładnie, jest ładnie. Czemu tutaj, kurczę, mi wszyscy wbijają? Nie dla psa, ja tutaj sam kopię, halo. Kamień. Kamienia nie można chyba, nie? Nie można, dobra, tu tam jest koniec. Czyli trzeba tylko piasek. O, chest, chest. dwadzieścia. Dobra, my sobie sprzedajemy, żeby mieć miejsce pięknie. siedemset końców y, uzbieranych. My tutaj sobie będziemy... Co, na co w ogóle będziemy zbierać? Plecaczki sobie jakieś zobaczymy tutaj. O, za trzy tysiące jest ten. Za trzy tysiące. Dobra, ja sobie chyba uzbieram na tego. Tak, będę sobie zbierał teraz na tego, za trzy tysiące, czyli trzy tysiące sto pięćdziesiąt kasy trzeba uzbierać i będę miał ulepszony plecak praktycznie dwukrotnie. Także myślę, że mi się to opłaci. Bo tam widziałem dalej były jakieś takie droższe rzeczy. Więc nie, ja, jest chest, jest chest. osiemnaście. Ba- bardzo pięknie, bardzo ładnie, bardzo pięknie. Bardzo mi się podoba gierka, także... Eee, tak jak mówiłem, link macie do niej w opisie, możecie wbić i wbijajcie kurde na live. Nie zapominajcie o dzwoneczku, żeby być powiadomionym o live'ie, bo live'y są często nie tylko w sobotę o trzynastej, bo na przykład wczoraj zrobiłem jeszcze o siedemnastej na kanale Fairauta i na moim kanale był live, także możecie sobie oglądać. I w sumie ostatnio fajne rzeczy się dzieją na tych live'ach, dlatego no, nie, nie przegapiajcie tego, bo to jest naprawdę fajne. dwadzieścia dziewięć końców! Ej, nie miałem jeszcze takie, takiego wyniku chyba tutaj. Nie miałem takiego wyniku, jeśli chodzi o tutaj, bo to jest taki poziom ten piaskowy, ten taki zwykły piasek, ten żółty, nie? No, to mi się trafił taki dosyć ekskluzywny chest. Tutaj mamy kolejnego, uwaga, dwadzieścia siedem. No, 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 coraz lepiej. Czyli im głębiej, tym lepsze chesty. No mi się to podoba. Ja na to jak na lato. Ja na to jak na piasek. Dobra. Bardzo pięknie nam się tutaj kopie. Jak tam z naszym plecaczkiem? O, dwa chesty, dwa chesty pod rząd. trzydzieści jeden i... i trzydzieści cztery. No, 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 jest ładnie, jest bardzo ładnie. I teraz tak, bo ta gra ma tydzień ogólnie, nie? Ona się dopiero staje popularna. Fajnie by było, jakby dodali tutaj coś takiego, jak było właśnie w Epic Mining bodajże. Yy, czyli coś takiego jak yy, teleport. Czyli kupujesz teleport za, nie wiem, dajmy tutaj pięćdziesiąt tysięcy. I na przykład sobie go kładziesz tutaj. Idziesz na górę.
I później się do niego teleportujesz. To by było naprawdę fajne, bo jakby się, wiadomo, jakby się gdzieś zeszło naprawdę nisko, to, to by się naprawdę przydało. Dlatego mam nadzieję, że coś takiego zrobią, że się zainspirują, że twórca tej gry zainspiruje się tą właśnie grą, o którą mi chodzi. Nie jestem pewien, czy to było właśnie Epic Mining, czy to było, czy co to było, ale wiem, że w jakiejś grze y, z takim kopaniem coś takiego było. Także mam nadzieję, że na taki pomysł wpadnie. Bardzo pięknie. Jest kolejny cześcik. dwadzieścia dziewięć końców. Bardzo ładny wynik. Także możecie też spisać w komentarzach, z jakiej gry chcecie mm, odcineczek piękny, bo teraz mam, kurczę, ferie, więc tych odcineczków powinno być więcej, kurczę, co nie? No tak jak mu-, ja, znaczy, tak jak mówiłem. Tak jak mówiłem na poprzednim nagraniu, którego nie widzieliście. Kurde, dzisiaj miałem nagrywać, dzisiaj miałem nagrywać więcej odcinków i później je po prostu wrzucać co parę dni. Ale to jak mówię, za dnia właśnie konfigurowałem O B S-a i całego kompa. Ogólnie to jeszcze miałem tak, że jakieś dwieście aktualizacji mi się pobrało na komputer i przez dwie godziny prawie mi się instalowały, a później wyskoczył błąd i przez dwie godziny się komputer naprawiał. Także trochę czasu poszło. No oprócz tego jeszcze O B S-a ustawiałem, także jest teraz wieczór i nagrałem dopiero wieczorem, jeszcze później to nagranie, no idzie się wkurzyć, nie? Także dzisiaj akurat mi nie wypaliło, jeśli chodzi o nagrywki, ale jest jeden odcineczek i są chesty. Są chesty, trzydzieści, dwadzieścia osiem i dwadzieścia osiem, <laughs> taki combo. dwa razy dwadzieścia osiem. Ba-, bardzo ładny wynik, bardzo. No, także my to sobie tutaj ładnie kopiemy. Efekt radiowy przed chwilą chyba usłyszeliście. Czyli jak przed chwilą nic nie mówiłem, to muzyczka się ładnie zgłoś-, zgłoś-, zgłośniła. Podgłośni-, podgłośniła. I moim zdaniem to jest bardzo fajny efekt. Bardzo fajny efekt, bardzo mi się on podoba. No mi się wszystko tutaj podoba, mi się tutaj, co ja będę gadał. trzydzieści jeden końców, na bogato. Co, o, jest tutaj. Tu, coraz, kurczę, był chest, był chest, był chest. Rozwalimy go sobie. trzydzieści pięć, dobra. Kopiemy niżej, bo wiadomo, czym niżej, tym lepiej. Czym głębiej, tym lepiej. <laughs> Hehehehe. Nie no, oglądają mnie młodsze osoby, także. No. Kolejny cześcik. Dużo jest tych chestów tutaj. Bardzo dużo, bardzo dużo. Idzie tutaj sporo kasy zarobić. Kolejny cześcik obok tego. Obok tego zaraz był. trzydzieści pięć końców. O, i wiecie co? Starczy mi już na upgrade plecaka, bo on był chyba za trzy tysiące coś, nie? A ja mam trzy tysiące siedemset, także ja sobie zaraz wymienię plecaczek piękny.
Kolejny cześcik tutaj. Ej, ziomek, ty mi tu nie przeszkadzaj. trzydzieści dziewięć, coraz lepiej. Coraz lepiej. O, dzięki ziomek, dzięki ziomek, że mi tutaj pomogłeś kopać w dół. Dzięki ziomek. Kotełeł. No. Backpack is full. I teraz co? I teraz nie wiem, gdzie byłem. Nie wiem teraz, gdzie byłem, więc muszę tutaj... Tu chyba, tu chyba skoczyłem. No i dalej nie wiem. Dlatego mówię, przydałby się tutaj ten teleport. Przydałby się teleport. Cześcik. czterdzieści. Coraz głębiej, coraz głębiej. O, tu był. Kurczę, był, pominąłem go. Dobra, nieważne, nieważne. Kopiemy dalej, nie przejmujemy się. Kolejny cześcik, kolejny cześcik. Będzie pięćdziesiąt? czterdzieści trzy. czterdzieści trzy. Czekamy na chesta, w którym będzie pięćdziesiąt. Jak będzie pięćdziesiąt, to już będzie dobrze. czterdzieści cztery. Jesteśmy coraz bliżej pięćdziesięciu. Będę sobie kopał w dół. Znaczy w dół, obok tutaj. I on ma szybką łopatę, ten ziomek. Ziomek, nie tak szybko, bo ja tutaj chcę obok. O, dobra, ja tutaj chcę obok. Tu sobie wykopię swoją taką dziurkę i proszę mi tutaj nie wchodzić. O, tutaj. O, gdzie ja jestem, gdzie ja jestem? Patrzcie jak nisko. Patrzcie jak nisko jest. O, chyba się do kogoś tutaj wrąbałem. Kurde, za dużo nas tu jest. Nie, <laughs> nie, teraz tu wszyscy skoczą i będzie, będzie taka masakra trochę. Ale my sobie poradzimy. Będę tutaj kopał obok. Będziemy szukać, kurczę, fajnych chestów. Tutaj powinny być naprawdę bogate chesty. Powinny być. Bardzo dobrze powiedziane. Pamiętam, jak byłem takim małym gówniakiem, jak grałem w Epic Mining. To zawsze się wciepywałem do takich graczy, co mają wykokszone łopaty, co szybko kopią. Schodziłem z nimi jak najgłębiej. Ja nic nie kopałem, nie? Ja tylko czekałem na moment, aż będzie coś takiego, jakiś taki klocek na przykład bogaty, jakiś minerał i sobie ja go wykopię, nie? Kurde, to było wtedy. I wiecie, gościu się męczył, nie? Kopał w dół, a ja mu tego klocka pięknie wykopywałem i, i to ja byłem rich. <laughs> To były czasy. Gdzie się podziały tamte gry? Ja nie mogę, naprawdę. Kiedyś to się grało, grało. Kiedyś, kiedyś to było, kiedyś to było, nie? O, nie, zrobimy sobie tak, go to surface. Co to jest? osiem sekund. Chyba będzie regen znowu. Chyba będzie znowu reset mapy. Zobaczymy, jak to wygląda. trzy, dwa, jeden i... A nie, <laughs> myślałem, że będzie regen mapy, ale to po prostu jest ten, dobra. Nieważne, nie było. Backpack. Za trzy tysiące, a mam ile? pięć tysięcy. Ten się chyba bardziej opłaca, nie? Tak, bardziej się opłaca ten, ewidentnie. Purchase. Mamy ładny plecaczek. A i chwila, chwila, ino. Jeszcze sobie nie tego. Musimy sobie zrobić coś takiego.
Equip. I teraz mamy nasz plecaczek. Teraz mamy na dwieście pięćdziesiąt klocków. Ale ciąg dalszy tej gry nastąpi w kolejnym odcinku. Także jeżeli chcecie drugi odcinek z tej gry, to oczywiście wiecie co robić. No i tym miłym akcentem kończymy ten odcinek. Także siemanko, do zobaczenia w kolejnym. Elo! <laughs> Siemaneczko.